Ogień.
Witam, z tej strony Damian z Real Pharm wraz z Kingą. Jesteśmy w Wołominie u Artura Stańczaka w fitness klubie Forma. I tak jak wcześniej zapowiadałem, dzisiaj będziemy robili płaski brzuch. Pomożemy Państwu osiągnąć docelową formę wakacyjną. Serdecznie wraz z Kingą Zapraszamy.
Zapraszamy!
Brzuszki na ławce boso. Można to ćwiczenie również wykonywać na standardowej piłce i nie będzie to błędem. Kładziemy się na piłce plecami, nogi ugięte stawiamy stabilnie na podłodze. Ruch ma mieć zakres maksymalny zarówno jak i w fazie koncentrycznej, jak i ekscentrycznej. Ułożenie ruch w tym ćwiczeniu jest dowolne. Skłony tułowia na ławce. Jest to ćwiczenie, które angażuje zarówno dolną, jak i górną partię brzucha w bardzo dużym stopniu. Zaczynając to ćwiczenie, należy położyć się w poprzek ławki i ustabilizować pozycję rękoma. Ruch ma być dokładny i angażować mięśnie brzucha, a nie mięśnie rąk. Zarówno w momencie przyciągania nóg i tułowia, jak i w momencie odciągania. Unoszenie nóg ze wznosem bioder. W tym ćwiczeniu unosimy złączone ze sobą nogi, leżąc na ławce poziomej. W momencie, gdy nogi już są w kącie 90 stopni do tułowia, unosimy biodro ku górze, by jeszcze zwiększyć napięcie mięśniowe. Proszę zwrócić szczególną uwagę na technikę wykonywania tego ćwiczenia, po to, by jak najmocniej zaangażować mięśnie brzucha i jak najmniej wykorzystywać dynamikę ruchu. Skłony tułowia z linką. Ćwiczenie to można wykonywać zarówno stojąc, jak i klęcząc. Chwytamy linkę rękoma i ustawiamy stabilnie w pobliżu głowy jak na materiale i wykonujemy skłony tułowia. Mięsień powinien być w ciągłym napięciu. Podnosimy tułów powoli, natomiast opuszczamy bardziej dynamicznie.